Siemaneczko, pomyślałem, że nagram taki krótki filmik. Chciałem się z wami podzielić o swojej wierze trochę, jak moja relacja z Bogiem wygląda. A więc jak to się stało, że zacząłem wierzyć? Mimo że wychowałem się w katolickiej rodzinie od dzieciństwa, to nie znałem Boga i, i nie doświadczyłem Boga prawie w ogóle w kościele. Nie wiedziałem, czy był prawdziwy, więc no myślę, że jak u większości ludzi była u mnie taka martwa wiara, no, ponieważ nie będę się angażować w coś, co może nie być prawdziwe. Jeżeli nie ma Boga, no to po co mam chodzić do kościoła, po co mam jakieś modlitwy mówić, po co mam Biblię czytać. No i tak było przez długi czas i też żyłem stylem życia imprezowania, aż pewnego dnia, totalnie przypadkowo, tak około trzy lata temu, zagłębiłem się w takie tematy e, typu satanizm i tak dalej. Nie, że chciałem w to wejść, ale widziałem, że takie rzeczy są i że są sataniści i no i diabeł po prostu istnieje. I zauważyłem też, że, że szatan po prostu jest bardzo przeciwny Bogu i chce sprowadzić jak najwięcej ludzi do piekła. No i jak sobie zdałem z tego sprawy, to tak analogicznie w głowie sobie pomyślałem, kurde, no to musi być Bóg w takim razie. Musi być też ten dobry Bóg, który nas stworzył, skoro jest takie zło na tej ziemi. A szatan tutaj ma taką tymczasową władzę i uwierzcie mi, chce wszystko zrobić, żebyście poszli w grzech, a nie w stronę Boga. No więc takie uświadomienie sobie, że jest ta zła strona, sprawiło, że chciałem wrócić do Boga, otworzyłem Biblię. No i słuchajcie, jak otworzyłem Biblię, to nagle wszystko o świecie zaczęło mieć dla mnie sens. Nagle mi się jakby totalnie oczy otworzyły, poczułem taki pokój, którego nigdy nie poczułem wcześniej i taki sens życia, no bo jak jest Bóg, który nas stworzył i możemy mieć różne plany w naszym życiu, rodzina, pieniądze, kariera, cokolwiek, ale jakbyście tak pomyśleli, co może być ważniejsze niż poznawać Boga, który nas stworzył, mieć z Nim relację? Nie mówię o kościele katolickim, nie mówię o jakichś innych sektach, ja mówię o czystej relacji z Bogiem, który nas stworzył. I swojego Syna, którego wysłał, żeby za nas umarł, czyli Jezusa. No więc w takim dużym skrócie to mnie skłoniło, żeby wrócić do relacji z Bogiem. I to mi nadało takiego prawdziwego sensu życia, którego szukałem wcześniej na imprezach, czy w innych relacjach, czy cokolwiek. Ale uświadomiłem sobie, że nie ma nic ważniejszego. Nie wiem, mam nadzieję, że ma to sens, co ja mówię na razie. Staram się wam to poukładać w głowie, jak, jak ja podchodzę do tego całego tematu. No i też wchodzi tutaj temat, co jest po śmierci, prawda? Biblia nam jasno i wyraźnie mówi, że mamy dwie drogi, albo droga potępienia, czyli piekło, albo możemy trafić do nieba. No i co jest ciekawe, bo Kościół katolicki totalnie źle to przedstawia moim zdaniem. Zbawienie jest coś, co jest niezasłużone. Czyli Bóg nie patrzy na to, czy ty byłeś dobrym człowiekiem całe życie, tylko Bóg patrzy, czy ty przyjąłeś ofiarę Jezusa na krzyżu. Bo jakbyście popatrzyli na swoje życia, zobaczycie, że zgrzeszyliście w jakikolwiek sposób, kiedykolwiek. Jako ludzie jesteśmy istotami grzesznymi. I to jest w naszej naturze, żeby popełniać grzechy. A Bóg ma taki idealny standard, że musielibyśmy być idealni, bez grzechu, żeby trafić do nieba. Dlatego Jezus przyjął grzechy całego świata. Jakby Jezus na krzyżu doświadczył to cierpienie, te bóle, te męki, te traumy, to wszystko, co ty byś musiał w piekle przeżywać przez wieczność. I On to przyjął na siebie. Więc nie musisz być święty przez rok, przez dziesięć lat, żeby okej, już zasłużyłem na niebo. Nie zapracujesz sobie nigdy, tylko przyjmij ofiarę Jezusa, która jest za darmo. I dzisiaj możesz przyjąć tą ofiarę, możesz przyjąć Jezusa do serca, jeżeli to zadeklarujesz swoimi ustami. Jak tak rozmawiam z ludźmi, wiele osób myśli, że oni już są wierzący, że chodzą do kościółka czasami i czasami się pomodlą i że to wystarczy. Ale to nie jest do końca tak, bo Jezus oddał swoje życie za nas na krzyżu i my w zamian powinniśmy żyć teraz dla Niego. To jest taka wymiana, moim zdaniem sprawiedliwa. I to się nazywa nowonarodzenie. Czyli żyłeś w jakiś sposób, zostawiasz swoje stare życie i idziesz teraz za Jezusem. I to jest teraz twoje nowe życie, twoja nowa droga. To nie znaczy, że musisz żyć w klasztorze czy cokolwiek, ale chodzi o to, żeby praktykować faktycznie tą relację, czyli modlitwa, Biblia, znaleźć sobie fajną wspólnotę najlepiej, żebyś miał pewność, że ta twoja relacja jest żywa, że masz relację z Bogiem, że jesteś nowonarodzony, że nie jest to tylko teoria, że rozumiesz, na czym polega zbawienie, że staniesz kiedyś, a każdy kiedyś stanie, na dzień sądu ostatecznego, to będzie po twojej śmierci, staniesz przed tronem Bożym i czy masz taką pewność, że, że trafisz do nieba, że masz tą relację z Jezusem, prawda? Bo też w Biblii jest napisane, wiara bez uczynków jest martwa, więc nie wystarczy raz wyznać Jezusa i potem sporadycznie się do Boga odezwać, tylko żyć dla Jezusa. I uważam, że jeżeli doświadczysz tej relacji z Bogiem, to nie będziesz chciał wrócić do swojego starego życia. Zobaczysz, że to jest zbyt piękne, żeby wracać. No jeszcze mogą się niektórzy zastanawiać, jakiej jestem denominacji. Ja jestem chrześcijaninem biblijnym.
Nie utożsamiam się z żadną denominacją, nie jestem już katolikiem, żadnej innej sekty nie jestem, typu Mormoni, Jehowi. To są wszystko kulty wymyślone przez ludzi. Ja kieruję się Słowem Bożym, czyli tak jak wspominałem, czyste biblijne chrześcijaństwo. Ogólnie, czy ja jestem idealny od nawrócenia? Nie, zdecydowanie nie jestem. Też popełniam błędy i, i to, co wyróżnia chrześcijanina, że, że chrześcijanin wstanie po każdym upadku. Nie jest, nie jest tak, że upadniesz i potem leżysz tam i wracasz do swoich starych ścieżek i nie obchodzi cię już Bóg, tylko trwasz do końca, trwasz w relacji z Bogiem, wierzysz, że Bóg cię wyciągnie z wszystkiego. No i czemu nie powinieneś być obojętny wobec Boga? Bo nie możesz przez całe życie siedzieć na płocie, tylko musisz podjąć decyzję. Albo idziesz w stronę Boga i oddajesz się Mu i żyjesz dla Niego i to życie jest zdecydowanie lepsze. Bóg ma o wiele fajniejszy plan na twoje życie niż ty myślisz i też cię chce bardzo pobłogosławić. Albo idziesz w stronę świata, czyli imprezy, czyli wszystkie te przyjemności ciała. No a to jest to, co diabeł chce. Diabeł chce, żebyś poszedł w pokusy. Diabeł też chce, żebyś był niezdecydowany i żebyś siedział na płocie i żebyś nie podejmował decyzji, że no nie pójdę w stronę Boga, nie pójdę w stronę świata, po prostu będę tak pół na pół, jedną nogą tu, jedną nogą tam. Ale tak się nie da. Bo żeby, żeby żyć w relacji z Bogiem, trzeba podjąć ten pierwszy krok, trzeba się na nowo narodzić i jakoś twoje życie powinno się zmienić i powinno być inaczej niż było wcześniej, bo Bóg cię przemienia od środka, prawda? Taką ostatnią rzecz, co bym wam chciał powiedzieć, bo niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego mnie tak obchodzi, żeby dzielić się z innymi moją wiarą. Bo wiecie, ja pamiętam, jak ja żyłem w świecie, jak nie znałem jeszcze Boga, jak nie wiedziałem, jaki Bóg jest dobry i co, i co ma dla nas przygotowane. I szedłem na drodze, która prowadzi do piekła. I uważam, że, i uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi jest na tej drodze, która prowadzi do piekła, bo to jest szeroka droga, w Biblii jest napisane. Moją misją w życiu jest, żeby jak najwięcej ludzi po prostu nakierować na Boga, pomóc wyjść po prostu z tych problemów życiowych i wierzę, że jak poznają Boga, to się te problemy zaczną rozwiązywać i życie będzie zdecydowanie lepiej wyglądać. Kiedyś moje życie nie miało sensu, imprezowałem, robiłem różne głupie rzeczy, a teraz moje życie ma sens. Celem mojego życia jest szerzyć dobrą nowinę, czyli to, co Jezus zrobił. I mam nadzieję, że wy przyjmiecie Go do swojego serca już nawet dzisiaj. Możecie wyznać: Jezu, przyjmuję Ciebie do serca, chciałbym żyć z Tobą w relacji. Przemień moje serce, pokaż mi, że jesteś prawdziwy i że mogę Tobie ufać. Powiedz takie coś i zobaczysz, że Twoje życie się, się przemieni. Trzymajcie się.